Come on, shake your body, baby, to that conga. No, you can control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, to that conga. No, you can control yourself any longer. Come on. Come on, shake your body, baby, to that conga. No, you can control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, to that conga. No, you can control yourself any longer, baby. Everybody, get around now. Let your body feel the heat. Don't you worry if you can dance. Let the music move your feet. It's the rhythm of the island, and like sugar and so sweet. If you want to the conga, you got to listen to that beat. Come on, guitar! Come on, shake your body, baby, to that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, to that conga. No, you can't control yourself any longer, baby. Shake your body, shake your body, shake your body to the conga beat. Woo! Guitar!
Para numer 3, Mira i Paweł. Oj, Mira, Mira, ale nam rozgrzałaś męską połowę publiczności. Ja myślę, że po takim tańcu to teraz wszystkie brazylijskie szkoły samby w Brazylii zaczną się bić o twój numer telefonu. Mam rację?
Skąd pomysł na taki strój?
Oj, strój to było trudne, bo trzeba było się dopasować do samby. Słuchajcie, samby się nie da tańczyć w nobliwej sukience, ale pomogła mi w tym nasza wspaniała projektantka mody. Słuchajcie, mam projektantkę mody, która ostatnio pokazywała swoją kolekcję w Sopocie. Jest to pani Ewa Tyczkowa.
No, Mira cały czas tańczy jeszcze, jak Państwo zauważyli. Mira, czy trudno Ci dzisiaj było wyjść na scenę? Bo trochę miałaś tremę tam za kulisami, no.
Słuchajcie, czy jest ktoś na widowni, komu by było łatwo?
Ale ten główny powód ja znam, bo wiem, że z tym domem dziecka też jesteś związana od lat i słyszałam o jakiejś książeczce, ale dokładnie nie zdążyłam tam wychwycić, o co chodzi.
No tak, faktycznie. Kiedyś, słuchajcie, ja byłam, no jakieś miałam takie dziwne pomysły i mam miękkie serce, nie mając swojego mieszkania, pochodzę z rodziny siedmiodzietnej, byłam najstarsza, ale zobaczyłam kiedyś dziewczynkę, taką blondyneczkę z loczkami i ona właśnie była w domu dziecka na Pogodnej. Ja powiem nazwisko, bo to teraz jest już dorosła pani. Była to Ania Niezbecka. I ufundowałam jej książeczkę. Przez wiele lat później spotykałyśmy się. Ona później już miała córkę, też równie piękną. I tak to jakoś się złożyło. Jestem związana z tym domem. Jeżeli tylko jest okazja, staram się im pomóc.
Zawsze pomagasz. Dziękujemy pięknie, a Mira dalej tańczy.
Gorąca samba, poproszę teraz o gorące komentarze, panowie.
Mira już się do was zbliża. Uważajcie.
Miro, bo zwrócę się na ty.
Nie będzie łatwo.
Miro, zwrócę się na ty, no przecież chodziliśmy do tej samej klasy podstawówki, także...
Ależ oczywiście!
Miro, pozwól, że jednak ja się skupię jednak na Pawle. Paweł, ale jesteś taki strasznie rozchachany, ja wiem...
Ale to Mira rozgrzała publiczność.
Nie, ale właśnie chciałbym skończyć.
Nie dam ci.
Pawle, ja wiem, że jesteś VIP-em i troszeczkę z tańcem jesteś na bakier.
To ta pani jest VIP-em.
Aha. Nie, bo ty Miro bomba. No ja to... Miałem powiedzieć, że straszna duża różnica, Paweł, troszeczkę odstawałeś, no.
Jeszcze tak?
Miro, no tyle blasku, naprawdę. Rewelacja.
Słuchajcie, ale to, że wyszłam na tą scenę i że mogłam zatańczyć, to zawdzięczam Pawłowi. Paweł.
Pawełku, brawa. I jeszcze puenta. Puenta całego tańca, ten cios a la Chuck Norris z półobrotu, takie puf. Mistrzostwo świata, wielki szacunek i pięknie było.
Przecież to tak trzeba.
Oczywiście.
Jasne, nam się bardzo podobało.
Wojtek, poprosimy jeszcze ciebie.
Nie wiem, czy Państwo zauważyli, że szanowna pani cały czas tańczy.
To jest non-stop w
A
Bo jej w duszy
chodzie.
taniec się dawno skończył.
gra, proszę państwa.
Było wystrzałowo. Mam nadzieję, że...
Żywa reklama baterii Energizer po prostu.
Tak, dokładnie.
Para numer 3. Mira i Paweł, wielkie brawa.
Miro, powiedz nam coś na koniec.
Kto potrafi tańczyć, kto kocha taniec, kto umie tańczyć, świetnie pracuje, wierzcie mi.
Dziękujemy pięknie.
Para numer 3.